Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego wyzwania. Słuchajcie, witam Was w taki deszczowy troszeczkę dzień. <laughs> Zobaczcie, jak pada. Fajnie wyglądają te kałuże na piachu. Bardzo fajnie. No i ta woda mi się bardzo podoba, jak deszcz pada naprawdę. Ej, coś tu leży. Patrzcie. Wow. Tutaj w ziemię nam uderzyło chyba jakiś piorun. Ale tak pod wodą, ekstra. Tu się rozglądam, czy jeszcze coś leży. Co to jest? Jakiś kamień. Wow, 150, ale ekstra. Słuchajcie, czy ona może to wziąć? Czekajcie, ja to... Aha, w domu nie mogę położyć. Czy ona musi to przyjąć na własność? O właśnie. Spróbujemy to zrobić. No i słuchajcie, co my tutaj dzisiaj robić? Na pewno chłopaki będą się uczyć, bo w niedzielę mają urodziny, z tego co pamiętam. W dzień umiejętności. <laughs> Także fajnie. No i chłopaki tutaj jeszcze troszkę odsypiają. Tu już nasz kolega mały wstał, sobie tutaj ćwiczy coś. Także dobrze zaczął się dzień. Tylko szkoda, że tak deszczowo, ale to nic. No deszcz też jest fajny, jest jesień, więc no <clears throat> jest ciepło, ale deszczowo, także tak. Słuchajcie, my już malujemy chyba kolejny obraz, bo chyba to już trzeci obraz od rana. O, przejęła na własność. O matko, ile my tu mamy zabawek, masakra. I gdzie jest ten? Aha, tutaj. Występowanie rzadkie, wow, no fajnie. Portret, pejzaż. Portret może nie, ale spróbujemy później ten portret, zobaczymy, na czym to polega. <clears throat> Dobra, chłopaki będą musieli już niedługo wstać. No bo wiecie, <laughs> tutaj pęcherz i głód bardzo, bardzo spadł. Okej. Ty jak tam? Dosypiasz sobie jeszcze, też jesteś głodny. Tutaj widzę, że już powoli wszyscy się robią głodni, także zaraz... A czemu jesteś smutna? Aha, miałeś wypadek <laughs> na nocniku, okej. A, zlot zapaleńców. No nie, niestety. O, wstał już ktoś, ale widzę, że no głodni są naprawdę, także trzeba im tu coś koniecznie, koniecznie wyjąć. O, tak mało jedzenia, wydawało mi się, że jest więcej. To wyjmę, żeby każdy mógł się poczęstować. Proszę, weź porcję. Ty też sobie weźmiesz zaraz porcję, proszę. Jak tam skończysz. Ty też możesz wziąć porcję. O, już się obudziłeś. No i później ty również. Przyszła sprzątara. Mam nadzieję, że nam tutaj nie zabierze tego talerza. <laughs> O, ładny pejzaż. Bardzo ładny. Podoba mi się. Można nawet go gdzieś powiesić. Tak wygląda z granitowych kaskad. Siku, no już.
Arogaba.
Proszę. Okej, tam już sobie pierwsze chłopaczki jedzą. Bardzo dobrze. Ty też jesteś głodna. Może byś coś ugotowała po pierwsze, bo już tam nie za wiele jest. Gotuj. <clears throat> <clears throat> I co by tu dobrego? Może naleśniki? O, chociaż mamy omlety. To może coś bardziej. Tosty francuskie. O, lubię te spaghetti, tosty francuskie, jajecznica wiejska, ryba z frytkami te. Kilka lubię najbardziej, powiem wam, non stop je gotuję. Zresztą pewnie zauważyliście. O matko, ty to lepiej, no, bo tu zaraz w gaciory pójdzie jak nic. Też uwaga tobie spadła, także możesz trochę z misiem tutaj sobie pogadać. <clears throat> Bo z tego, co widziałam, to komunikacja też jeszcze nie jest dobra. Aha, tu odłożyłeś, okej. I co ty możesz robić? Słuchaj, jak ty się czujesz? Bardzo dobrze chyba. Także jeszcze... <clears throat> Ejku, przepraszam, ale <clears throat> strasznie coś tam mi w tym gardle siedzi. Później sobie pobawisz się tutaj i może gdzieś tam jeszcze zabawkami później. Baw się zabawką jakąś, bo tej wyobraźni bardzo ciężko jest zdobyć. Znaczy bardzo ciężko, no zapominam o tej wyobraźni zupełnie. <clears throat> Jesteś głodna, to zaraz sobie zjesz, spoko. Ty korzystasz i też zaraz będziesz jadł, okej. No, ty też zaraz będziesz. O, czwarty poziom, super. Tu jest jeszcze talerzyk. Okej. Muszę teraz trochę tu pilnować, bo tak naprawdę <laughs> tylko chłopaków mamy pod opieką. A Ada sobie poradzi spokojnie. Tutaj też sztabka złota Naokiego, co znalazł, fajnie. <laughs> To jest lampa w ogóle, bardzo ładna. Bardzo mi się spodobała, jak ją zobaczyłam tutaj. Tak pasuje. Taki pokój trochę <laughs> dziwny, te meble takie, no nie w moim stylu, ale no ale wiecie, niech będzie. Jak już jest, to niech będzie. A później chyba z powrotem do malowania. O, to super, chłopaki już się poczęstowali, także ja mogę schować tą resztkę. No i jak skończysz, to o, sobie tam pomalujesz jakiś obraz skłaniający do flirtowania. Głód, no szybciutko. Ojejku, ty już przestałeś gadać z misiem? No to jeszcze sobie pogadaj, proszę. Proszę bardzo. <clears throat> Okej, może i piąty poziom sobie wbijesz. To by było fajne. Ja troszkę tak będę przyspieszać, bo wiecie, nie ma co tutaj tracić czasu za bardzo. O, posprzątała po sobie, spoko. Ciekawe, gdzie chłopaki poniosą te talerze. Okej, rozmawiaj. Także wiecie, no tak nam upłynie dzisiejszy dzień chyba. Siusiu będziesz potrzebował, także skorzystasz sobie z nocnika. Jeszcze, o. Okej, ty gdzieś niesiesz ten talerz. Ty zaniosłeś tu dobrze, ja go wyrzucę. Piąty poziom, super. <clears throat> Też możesz przyjść tu do misia, bo też uwaga słaba bardzo, także zapraszam cię, też sobie wbijesz. A w takim razie ty już możesz przestać <clears throat> i sobie zasiąść, albo może pobaw się zabawką, o, proszę, taką karocą.
Ciebie muszę pilnować. Gdzie ty niesiesz ten talerzyk? Aha, tutaj. Okej. No to co, chyba też może pobaw się. Albo nie, nie zabawką, tylko czekaj, ja ci otworzę, bo się tam zblokujecie, proszę. O. Baw się. O, a ja talerzyk. Hops, do kosza. Ty jeszcze malujesz, no dobra. Boże, co ty masz w tym wyposażeniu? Nawet nie chcę dopatrzeć. <laughs> Ale okej, to później. Amelka, nie teraz, bo teraz nie mamy czasu za bardzo. <clears throat> Dobra, ty się bawisz bardzo dobrze. O, czwarty poziom. Super, też spróbujemy ci zdobyć ten piąty już, żebyś miał ten komunikację z głowy. Kurczę, no w ogóle ten odkurzacz tu nie sprząta. I te kible non stop są zaśmierdziałe. <laughs> Okej, jak tobie idzie? Chyba dobrze, chyba wytrzymasz. Może ci to usunę, wiesz, i też przyjdziesz do misia sobie, bo ta uwaga, kurczę, wam strasznie słabo. Okej. To jeszcze z kilka razy. O, to sobie wbijesz akurat poziom. I będzie, myślę, spoko. Ty już skończyłaś? No co ty? Kurczę, no jeszcze chciałabym, żebyś, no to konikiem się pobaw w takim razie, jak tam to ci się znudziło, proszę. Konikiem, a później możesz sobie tutaj usiąść. O, już namalowałaś obraz, to bardzo dobrze. Sprzedaj kolekcjonerowi. O jejku, tak mało? O, no nic, może klasyczny tym razem duży. To ci zajmie trochę dłużej <laughs> niż zwykle. Piąty poziom, no i super. W takim razie tobie też mogę wyjąć zabaweczkę. Proszę, baw się zabawką, może triceratopsem. O. Mali chłopcy chyba lubią dinozaury, także <laughs> myślę, że ci się spodoba. Okej, drugi poziom poruszania się, fajnie. I poziom wyobraźni, ale zobaczcie. <laughs> Słodko to wygląda. Bawią się zabaweczkami. Boże, ten triceratops ma czerwone oczy, straszne. Ty sobie malujesz i robisz się powoli zmęczona, także możesz sobie później skorzystać i się przespać. Co się stało? Jesteś smutny. No już idziesz sobie korzystać i będziesz się bawił z misiem, to... Ale burza, słuchajcie. Naprawdę burzowy dzień. Mega burzowy. Monsuny, o matko, co to znaczy? Że tutaj coś będzie zalewało mnie, czy co? Jakaś fala? Matko święta, mam nadzieję, że nie. O, kto u nas był? Toddy. Okej, ktoś tu skończył zabawę, nie wiem dlaczego, boi się burzy. Okej, no ale jeszcze troszkę możesz się tam klasycznym samochodzikiem pobawić. No i później jeszcze usiąść na chwilę tutaj, a później możesz sobie iść już do spanka. Korzystasz? Mam nadzieję, że ci się uda. O, arcydzieło, super. A może jeszcze sprzedasz to arcydzieło? Za 3300, spoko. Może być. Fajnie wygląda w tej czerwonej szmince. Widać ją w lustrze. Pokażesz się, czy już nie?
No, już słabo ją było widać. Ale tutaj ładna jest, lubię ją. Okej, chcę sprzedać. I idź sobie troszeczkę się zdrzemnąć. I co tam? Co się stało już? No dobra, no to chodź. Kurczę, to już chyba klikałam komuś, nie wiem. <laughs> Chodź tutaj się bawić, bo jeszcze się czujesz całkiem spoko, także pobawisz się i później też pójdziesz spać. Ty myślę, jeszcze wytrzymasz. Ty idziesz właśnie do misia. O Maciuch, no tobie coś tu dolega, widzę. To chodź, skorzystasz sobie i też pójdziesz spać, a jak wstaniesz, no to mama się wami troszkę może bardziej zajmie, żeby tę uwagę wam troszkę podwyższyć. Okej, a ty z misiaczkiem sobie tutaj, aha, okej, kolejka pełna. O, zobaczcie, te lampki tak wiszą trochę w oknach, nie zauważyłam tego. To nic, trudno, niech wiszą. <laughs> Może są przykręcone do okna. To będziemy patrzeć tak, o, tutaj nie są przykręcone, muszę je tak obniżyć troszkę, ale to kiedy indziej. Jak będę wieszać, oczywiście, słuchajcie, te wiecie, akty urodzenia, bo jeszcze nie są powieszone nadal. Zabijcie mnie za to, naprawdę. <laughs> Kurczę, ale naprawdę nie mam czasu, non stop jest coś. A teraz jeszcze wiecie co, chcę powiększyć sobie dysk w laptopie, także, bo troszkę mi mało miejsca, <laughs> że tak powiem. Nie wiedziałam, że takie ciężkie są wszystkie Simsy i jeszcze jak trójkę zainstalowałam, no to koniec świata. <laughs> Także troszkę ciężko. Chciałabym sobie jakiś tam 1 terabajcik chociaż dodać. Także też, wiecie, no muszę oddać komputer znowu parę dni i tak, wiecie, zawsze, zawsze coś. Zawsze coś. Jak nie w pracy, jak nie w życiu prywatnym, to wiecie, coś tam. O, on zdobędzie już który poziom? O, nie tak szybko. Wydawało się, jakby szybciej to miał zdobyć. Dobra, pokażcie, jak się czujecie. Ty w miarę spoko, jeszcze wytrzymasz. Ty chyba też. Może jeszcze byś sobie skorzystał. Poczekajcie przed snem. Proszę bardzo, śpij. Ty spać dobrze. Ty... No baw się jeszcze chwilę tutaj, nie marudź. <laughs> Nie marudź, nie marudź i się baw. O, proszę bardzo. No to też... O, piąty poziom, no właśnie, o to mi chodziło i możesz iść spać. <laughs> Pozwalam ci. Ty już się położyłeś, to bardzo dobrze. Ty wstajesz? Ojejku, 19 godzina, to wyspana. No dobra, to będziesz malować całą noc. <laughs> Trudno. Surrealistyczny, duży. Tylko może strój jeszcze sobie zmień na jakiś tam... Może tą sukienkę. To ona jest taka ciążowa. Zmienisz w trakcie malowania? O, właśnie. Zobaczcie, taka troszkę ciążóweczka. <laughs> Okej, to co, chłopaki idą spać. Jest już wieczór, także kochani, co, widzimy się? Są już tam monsuny? Jeszcze nie. Matko. Także widzimy się rano, kochani.
Okej, kochani, jesteśmy. Ja tutaj, wiecie, troszkę rano przegrałam chwileczkę, no bo ona tutaj kąpie dzieciaki, także wydaje mi się to niesłychanie nudne. Oni jeszcze tutaj przy tej wannie dosyć się zacinają, nie wiem dlaczego. To znaczy ona po chwili po wykąpaniu musi chwilę swoje odstać, więc no nie wiem <laughs> dlaczego tak jest, ale okej, niech będzie. No i cóż, idzie jeść, bo już jest bardzo, bardzo głodna. <laughs> Także coś tam sobie gotuje. Ty już jesteś wykąpany, szczęśliwy, bardzo dobrze. Tutaj jeszcze tobą trzeba się zająć, także zaraz jak tam zje, to myślę przyjdzie jeszcze do ciebie na chwilę. Może jeszcze skorzysta po drodze. O nie, zepsuło się. Zamień. Zamienimy. Mamy kasiurę. Niestety trudno. <laughs> Musimy troszkę wydać też na naprawę sprzętów czasem. <gasps> Zaczął się poród, o kurczę, w idealnym momencie rozpoczęłam. <laughs> Słuchajcie, już, tylko ona niech zje, to może jej się troszkę polepszy, skorzysta i później maluchem zajmiemy się kiedy indziej, znaczy jak wrócimy, bo na razie, oj nie, żadne tutaj histerie. Zjedz, skorzystaj i lecimy do szpitala. Mam nadzieję, że ta energia troszkę ci się poprawi. Dobra, tylko nie sprzątaj, błagam cię, i idź, korzystaj już. I lecimy do szpitalka, słuchajcie, rodzić. Kurczę, dzieci na literkę G muszę odnaleźć. <laughs> Co to, jakie to są imionka. Okej, kochani, to ja widzę się z wami już w szpitalu. No i jesteśmy, lecimy, słuchajcie, na salę porodową przez ściany i tak dalej. <laughs> Kładziemy się i ja tak troszeczkę to przyspieszę, żeby to, wiecie, nie było za długo. I literkę, dzieci na literkę G. Okej, muszę coś wymyśleć, bo już ostatnio była i Gabrysia, i Gosia, także zobaczymy, czy urodzą się chłopcy, czy dziewczynki. Także zobaczymy. Chłopiec, okej, na literkę G. Może Gabryś, <laughs> no nie wiem. Był już w sumie Gandalf, <laughs> nie wiem. Gaweł, nie wiem. Gordon, może Gordon, o. Gordon, to chyba z jakiejś bajki był Gordon, mi się wydaje. Gordon. I też chłopiec, o kurczę. No nie wiem. Może Gerard? G. Ojejku, czekajcie, bo tu mi się... Gerard. Gerard? Czy Geralt? <laughs> Nie wiem. Gerard. No dobra, niech będzie Gerard. Okej. I co jeszcze jedno? Nie, niestety. <laughs> Tylko dwójeczka. Także cóż, znowu dziwne imiona. Nie wiem. <laughs> Ciężko jest bardzo. Ja nie wiem, jak przy trzeciej turze będziemy wybierać imiona. Okej. Tutaj mamy Gerarda i Gordona. <laughs> Dziwne imiona znowu, Jezu. No dobra, kochani, wracamy do domku i odezwę się do Was, jak już będziemy na miejscu.
Wazaboo.
Okej, nasza mama laska, słuchajcie. <laughs> Ojku, coś tu mi się ścięło, nie wiem. Niedobrze, niedobrze. Oczywiście tutaj płacz. <laughs> O Jezu, nie, nie napraw, nie napraw, tylko zamienimy. Super skuteczna opieka, a później tutaj nakarm. Proszę bardzo, piersią. Co tu się dzieje? Dzieciaki sobie jedzą, bo oczywiście byli głodni. W miarę spoko się czują, także tylko zjedzą i tutaj oczywiście dalej do nauki i zabawy. Borys, nie, nie, nie. <laughs> Także słuchajcie, znowu dziwne imiona, kurczę no. Ale zobaczcie, oni mają różną karnację. Dziwne. Zobaczcie, fajny ma strój. Na lato. <laughs> Mega. I te okularki, spoko, ale później jeszcze pójdziesz sobie na jogging. Wiem, że jesteś głodna, ale to później sobie zjesz. Okej, jedzcie, jedzcie, ja wam nie przerywam. On był najedzony w miarę, także nie chcę go karmić, żeby, wiecie, nie był za gruby. Patrzcie, on ma taką chustę. I skarpetki, i buciki, Boże, śmiesznie się ubierają te dzieci. Ach, no nic. Okej, leć biegać i po prostu jak wrócisz, to sobie zjesz. Widzę, że ktoś tu strasznie drepcze daleko. Nie, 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 nie poznawaj żadnego rodzeństwa, tylko może sobie tutaj skorzystaj. O, ty też odłożyłeś, to super. I tutaj sobie później baw się klockami, proszę bardzo. Ty, mój drogi kolego, jesteś śpiący, ale jeszcze chwilkę mógłbyś tutaj, wiesz, spędzić przy tych klockach i później iść. Ojejku, <laughs> przestawiam łóżko. I śpi. Nie wiem, czy zauważyliście, ale są dywany niektóre, można je przenosić, co mnie bardzo, bardzo denerwuje. Nie wiem, dlaczego tak jest. Niektóre dywany po prostu da się złapać. I nie wiem, czy to jest błąd, czy to jest celowy zamiar, ale bardzo, bardzo denerwuje mnie to. A tutaj akurat już chyba nie ma. Tutaj był ten dywan, który, wiecie, mogłam chwytać i cały czas go chwytałam, co mnie po prostu doprowadzało do szału. Ale nie wiem, dajcie mi znać, czy też tak macie, że niektóre dywany po prostu da się złapać, co jest bardzo irytujące, ale ładnie jest. Zobaczcie. Och, takie popołudnie. <laughs> Fajnie. Okej, talerzyk ja wyrzucam tutaj. O, proszę bardzo, chłopaki w różowych kołyskach. <laughs> Spoko, mogą być. O, śmierdzi talerz. Oj, ktoś tu beczy. Ty już pobiegałaś? Czy jeszcze biegasz? To chodź, tu zrobisz super skuteczną opiekę. Nie możesz jeszcze? Chodź. Wracasz do domu, czy ty tam się zajedziesz? Patrzcie, nadal nie mogę. Wracaj do domu już, co? Bo widzę, że tam jedziesz ostro.
Okej, wszyscy niech się bawią, chłopaki, bo tutaj chwilę. Ty jesteś jakoś mega zmęczony, no ale dobra, nieważne. Jak tam mama idzie? Kurczę, czemu nie mogę tej super skutecznej opieki już zrobić? O, mogę. To super, to już. O Jeziuniu, gdzie ty jesteś? Na drugim końcu wyspy. Masakra. Czy my w ogóle zdążymy dojść? Zanim drugi zacznie beczyć. O, patrzcie, tam było sztaluga do malowania? Czekajcie, ja muszę to sprawdzić. Tak, zobaczcie. Wow, to takie przepiękne miejsce. Możemy malować. Ekstra, super, pięknie. No, taki wieczór. Motylki latają, genialnie jest. <laughs> Naprawdę, bardzo podoba mi się ta wyspa. Okej. My się zajmujemy, ale słuchajcie, mamy dom pełen chłopaków.
Harogaba. Lanji.
Naprawdę, gratuluję nowego członka rodziny, dzięki. No i co? Wiecie, co bym chciała tu zrobić? Jeszcze zajść w ciążę na pewno. Zaprosimy sobie kogoś. Wiem, że jest tylko jedno miejsce, no ale trudno. <laughs> Trudno, trudno. Tylko musimy... O, tutaj widzę małżeństwa. Ja wiem, że oni są małżeństwem, ale szkoda mi rozbijać małżeństwa. Słuchajcie, może tego Aleksandra zaprosimy na <clears throat> parcelę. O Jezu, <clears throat> przepraszam, muszę łyknąć.
Alabrib. <laughs> Yep.
Okej. Jak tam chłopaki, radzicie sobie? Tutaj widzę już coraz ciężej, więc może zrobimy tak. Skorzystasz sobie i po prostu pójdziesz spać. Wy się czujecie świetnie, także będziecie się uczyć. Okej, idzie to dobrze, to chodź. Podejdź tutaj, zaraz go przyatakujemy. Zapraszam Ciebie. Pochwal szczerze. I oczywiście od razu romantyczne i oczaruj, proszę.
Melanie.
Od razu walimy z grubej rury, jak zwykle. <laughs> Okej, nie było go, także spoko.
Doba.
Oh. No.
Słuchajcie, a tutaj ojcem ich był kto? Dama, o właśnie, Boże, muszę go zapisać, bo znowu nie zapisałam. Już go miałam zapisać w poprzednim odcinku, a oczywiście zapomniałam, jak to ja.
Weibo Yunorg? Toon Rebus.
<laughs> Później flirtuj. Jak tam? Muszę tutaj kontrolować, czy wszystko w porządku. Chyba tak. Mają kolejkę zadań, także może dadzą nam chwilę tutaj, wiecie, na jakieś romantyczne rzeczy.
Yumbala.
No nic, może coś się zaraz pojawi.
Whoa.
I podejdź. Ojejku, nie, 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 nie truchtem. <laughs> Rozmawiaj tutaj, bo tutaj jest romantyczny, wiecie, aura romantyczna, także może będą w romantycznym nastroju. To będą mieli więcej fajnych interakcji. Romantyczne. Wyznaj zauroczenie. O, no i super, już jest bardzo ucałuj dłonie, bardzo flirciarski, chciałam powiedzieć.
Exinta. Orse. Waba.
<laughs> Wręcz róże.
Rintana Su.
Uwodzicielska poza.
Larbin.
Oh.
Kurczę, wkurza mnie ten wiatrak.
Hana Fabini.
Vadish. <laughs> Oh.
Włącz. O wow. Ciekawe, czy jest jakiś nastrójnik od
Ooh.
Nibor.
tego. Pierwszy pocałunek.
Ooh.
O, jest romantykiem. To dobrze. <laughs> To dobrze wróży.
<laughs> Mwah.
I co, jest jakiś nastroik? Nie ma chyba od tego.
Noyexin.
Okej, pierwszy pocałunek, później jeszcze flirtuj.
Czekajcie, muszę pilnować, czy tu wszystko jest, czy tu wszystko gra, bo widzę, że jakieś złości tam.
Moo. Hashinoize.
Flirtuj, później może trzymaj za ręce.
Luna.
I myślę, że zaraz powinno być barabara nasze.
Anuki Shima.
Jeszcze nie ma.
Of Day.
No to jeszcze... O, jest.
Oh.
Super. Także trudno, no będzie jedno, wiecie, jedno dziecko, ale
Bobna Deezy.
Yes.
zawsze to jedno do przodu. <laughs> Okej, także szybciutko hopsa, hopsa. No i okej, myślę, że jest spoko. O Jezu, a ta Amelia nam wystaje non stop pod domem. <laughs> No nic. Ty już sobie śpisz, to dobrze, bo już jesteś mega zmęczony, ty jesteś, dobrze się czujesz, to mogę ci jeszcze tutaj kliknąć na przykład. A ty nie masz zabawki w wyposażeniu? Nie masz. Ktoś miał, bo wiedziałam, że... Możesz... O, samochodem, proszę bardzo. Baw się. Ty jesteś głodny znowu. Aha, ty nie jadłeś, to okej, wybaczam ci. <laughs> Zobaczymy, co tutaj jest. 3 i 2. To może zjemy coś, słuchajcie. O to na przykład. 22 minuty. Ja nie wiem, czy ty zdążysz to wziąć do ręki, bo chyba jak już weźmie do ręki, to się nie psuje, więc może... Nie, nie zdąży. No nie zdąży. No to nie bierz tego. Skoro zepsute, to nie bierz, to ja to wyrzucam. W takim razie weź sobie, o. Proszę, weź porcję. Super. I odstawiam to z powrotem. Ok. I ty co, idziesz to odstawić teraz? Nie, nie poznawaj tego rodzeństwa, bo będziesz zaraz beczał, <laughs> że ci się nie podoba. Ok. I w takim razie... Jezu, zepsute też? No niemożliwe, kurczę. No już cię zaraz wyciągam. Tylko obudzę ją i zawołam tutaj na super skuteczną opiekę. Mam nadzieję, że nie idziesz do dziecka, bo cię ukatrupie, chłopie. <laughs> Okej, zrobimy tutaj. No, halo, halo, halo. Otwórz szybciutko. Ciach. Tutaj ci położę. Weź sobie porcję, żeby się nie zepsuło. O Jezu, nie ty. Matko Święta. Gdzie ty jesteś ty? Weź porcję. Weź porcję szybciutko. Resztę ja odstawiam. Chodź, chodź. Chodź, ty masz tu podejść i zrobisz mu tą skuteczną opiekę. O, jeszcze raz w takim razie, skoro... Dobra, dobra, już tu koniec flirtów. Weź go wyproś najlepiej. Boże, no co za natręt. Wyproś go. I zrób super, super skuteczną opiekę, bo zaraz drugi zacznie beczeć i nie będzie z tego nic. <laughs> Także dobra. Później weźmiesz sobie resztki, żeby nie tracić czasu. Jak tam chłopaki? Bardzo dobrze, także później też ci jakąś zabawkę mogę wyjąć. Jak chcesz może konika, proszę. Będziesz się bawił. Ok, ty sobie jesz. I jak zjesz, już zjadłeś. Ok, to ja talerzyk w takim razie wyrzucam. Tutaj trafię, trafiłam. <laughs> Super. Możesz sobie skorzystać, bo chwilę będziesz korzystać na pewno. No i co? Ktoś tu rozwalił nam... Boże, kto rozwalił domek? Czy ja mam kogoś ukatrupić? Zaraz go naprawimy. Ok. Nie wiem, czy to dzieciak któryś nie zrobił, <laughs> bo tak naprawdę nie ma komu. To wyrzucę, tu chodź napraw i skorzystasz. O, proszę.
Okej, wy się bawicie, to dobrze. Ty idziesz bawić się to z tym, bardzo dobrze. No dobra, to możesz iść spać na razie, dopóki nie płacze dzieciak, chociaż pewnie zaraz zacznie, więc i tak będziesz musiała wstać. Ty co robisz? No dobra, to kładź się spać, jak jesteś taki zmęczony. Ty będziesz chciała jeszcze korzystać. O, drugi poziom, super. Więc proszę bardzo, korzystaj. Ty sobie kładziesz się spać, ok. Dzieciaki, ja was tutaj jeszcze chwilę dopilnuję. Matko, czy ty w ogóle się wysypiasz? Nie, rośnie, ale strasznie powoli. Masakra. Ty korzystasz i też pójdziesz sobie spać, a ty, mój drogi, może też sobie skorzystasz, słuchaj, tak na zaś, <laughs> żeby się zaraz nie budzić. Okej, i super. Okej, kochani, to ja już tutaj będę kończyć. To by było na tyle w tym odcinku. Urodziły się kolejne dzieciaczki, jesteśmy w kolejnej ciąży już. Pewnie pojedynczej, no bo tutaj nikt się nie zdąży wyprowadzić. Zresztą to chyba właśnie się generuje już ilość dzieci podczas zachodzenia w ciążę. Chociaż nie zawsze, bo raz nam się udało urodzić dwójkę dzieci. To chyba po wyjściu z gry wtedy się reset... No nie wiem, nieważne, dobra, nie będę teraz spekulować, bo nie wiem. <laughs> Nie chcę was tutaj wprowadzać w błąd. Kurczę, głodny jest, no nie. <laughs> Dobra, szybko, bo ci się chce siku. A jeszcze się zeszczesz w gaciory. Okej, kochani, ja bym chciała wam gorąco podziękować. Wysyłam wam jeszcze do tego gorące buziaczki, <laughs> jak zwykle. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa, kochani!
Shelky T. Derfna.